Przede wszystkim życzę spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo zdrowia i pomyślności w nadchodzącym nowym roku.
Ja życzyłbym wszystkim Suwalczanom, a w szczególności sympatykom sportu, a jeszcze bardziej sympatykom piłki nożnej, bo jestem e, prezesem klubu Wigry Suwałki. E, wszystkiego dobrego, wiele zdrowia przede wszystkim, pogody ducha, uśmiechu na twarzy, e, a reszta myślę, że samo przyjdzie.
Suwalczanom zdrowia, spełnienia marzeń, e, e, rodzinnych świąt, e, szczęśliwego nowego roku, a przede wszystkim kibicom chciałem życzyć, żeby Wigry Suwałki utrzymały się w pierwszej lidze.
Składam najlepsze życzenia dla całej tutaj Suwalszczyzny, żeby się nie zmieniali, bo tu jest wspaniały region, wspaniali ludzie, pełni optymizmu, takiej wiary, uśmiechnięci, mimo czasami takiego srogiego, srogiego klimatu. Także tak trzymać, nie zmieniajcie się i tutaj cała Polska będzie do was waliła drzwiami i oknami, bo jest ta niepowtarzalna atmosfera.
Drodzy Państwo, życzę e, zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt. Nie przejadajmy się, e, Misiu, to się tyczy też Ciebie, e, bo wiadomo, że pokusa jest ogromna e, przy stole wigilijnym. Pamiętajmy też o odrobinie sportu jeszcze przed Nowym Rokiem, żeby na, na Nowy Rok wyglądać elegancko, tak?
No, chciałbym, żeby e, jak, jak najszersze, naj, najpiękniejsze życzenia e, świąt Bożego Narodzenia. Chciałbym, żeby wszyscy, wszyscy e, spędzili je w fajnych rodzinny, w fajnej rodzinnej atmosferze. E, no i życzę im tego, że, tego co sobie, że, żeby Wigry w przyszłym sezonie grały nadal w pierwszej lidze, bo to jest nasz cel podstawowy i myślę, że realny do spełnienia.
Przede wszystkim jest to pasmo wielkich sukcesów polskiego futbolu i ono się zbiegło akurat również z pasmem sukcesów piłki suwalskiej. A więc oby tak dalej, oby nasza reprezentacja w przyszłym roku utrzymała pozycję, którą ma teraz w grupie eliminacyjnej, oby nasze drużyny, które grają w pucharach europejskich, grały z takim skutkiem jak Legia Warszawa w tej chwili, która wyszła z grupy, i oczywiście oby zespół tutaj w Suwałkach, Wigry Suwałki, dały wiele, wiele satysfakcji ze swojej gry kibicom. A Suwalczanom, żeby dalej czuli się pogodnie w pogodnym mieście, żeby i tak pogodnie jak dotychczas, bo atmosfera tutaj wśród ludzi, wśród Suwalczan jest fantastyczna. Ja z wielką radością zawsze tu przyjeżdżam, bo spotykam tu tak wielu przyjaciół i czuję się tak jak w domu.
Na pewno nie pogoda, bo tutaj jednak mimo wszystko jest pogodnie bardzo. Także życzę wszystkim Suwalszczakom wszystkiego najlepszego, żeby pogoda <laughs> dopisywała. No i przede wszystkim, żeby e, pogoda ducha przede wszystkim dopisywała, ponieważ to jest najważniejsze. Jeżeli będziemy patrzeć na świat e, przez takie pozytywne oczy, przez pozytywne szkiełka, to wszystko pójdzie po dobrej myśli.
Wszystkiego najlepszego.
Składam najserdeczniejsze życzenia całym, wszystkim Suwalczanom, wszystkim kibicom suwalskich Wigier. Zdrowych, pogodnych świąt. No i wszystkiego dobrego w nadchodzącym nowym dwa tysiące piętnastym roku.
Wszystkim sympatykom piłki nożnej w Suwałkach życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Życzę miłych, spokojnych, wesołych świąt w rodzinnej atmosferze. No i od razu chciałbym życzyć szczęśliwego nowego roku i w tym dwa tysiące piętnastym spełnienia wszystkich marzeń.